Cześć, cześć, witajcie w drugim odcinku Minecraft jeden szesnaście Snapshot. I załadowałem świat. <laughs> I widzicie, że ja nic nie mam w ogóle. Wiecie dlaczego? O, niestety. E, p, p, jak jeszcze nie miałem wczoraj, nie? Nagrałem odcinka. Po prostu weszłem sobie na świat, chciałem zobaczyć, co tam się dzieje. Coś porobić. Wchodzę, o, patrzę. Mówię, o, jest ke, kopa, ten kanion, nie? Dobra, mówię, idę oświetlić tylko go. Zginąłem raz, zginąłem drugi, trzeci. No i później na te czwartym razem zginąłem, znalazłem spawner. Nie było tam diaksów, ale no. Mm. <laughs> I zaczynamy od nowa. A dzisiaj też wejdzie odcinek z takiej nowej gry. Brick Rigs, to jest taka Lego gra, nie? No i dzisiaj nagram pierwszy odcinek z tej gry też. Minecrafta niedawno był. O! Pierwszy odcinek niedawno był na Minecrafta. Czym handlujesz? No nie, ceny podwyższył. <laughs> Bo go pobiłem. Pan. Tr, trrr. Dobra. No i będzie Brick Rigsa odcinek, ja będę sobie jeździć tak. Ale on podwyższył ceny. Przecież to jest niemożliwe. Przecież ja nikt by za to tyle nie dał. Jakie masz ceny? Ceny. Jeszcze będę się bardziej bił. Ty ceniaku, on ceny podwyższa, jak ja go klepię i to jest takie zabawne trochę. Uch. Gonić się. Pyk! Masz jajkę. Dobra, ja zebrałem sobie trochę drewna już. Zaczynamy od początku, od nowa. To samo co było. A, z moją głupotę zaczynamy od nowa. O, ja chciałem oświetlić teren, ale nie chciałem zbyt tam dużo kopać, żeby nie, nie było, że na odcinku nie pokazuję tego, ale... Widzicie, pogromca nieumarłych. Dobra, a jakie masz te? <gasps> Skrzynia. Ogólnie patrzyłem w tej wiosce też przed nagrywaniem w ogóle nie było nic. Że skrzynie były puste. Jezus Maria. Rób patyczki. Na długo wystarczą. Craftingi. Craftinek. Czekaj, nie wziąłem łóżka od villagera. Szyba. Wybijam szybę. Bo wy jesteście niedobrzy. Podwyższacie ceny. Ha, ha, ha. O Jezu, postaw... Ciep. No nie wiem co, nie powiem tego słowa, ale chyba go pogrzało tymi cenami. A ciebie też chyba. Ciebie też, koleś. Jest łóżko.
Nie ma łóżka. Widoki jedne. Nie ma, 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 nie ma. Nie ma. O, zabiję nawet go. Czekajcie. Poprawić słuchawki. Dobra. E, ten filmik będzie tak około piętnastu minut trwał. Dobrze, na to się musimy trochę sprężać, powiem. Oczywiście podstawowe rzeczy robimy. I co się stało? Nie no, nie mówcie, że... I ktoś... <laughs> Śmiać mi się chce z tego, co się tu dzieje. Jest, nie no, nie wiem. <laughs> Chyba tą, tą serię odwołam. Zrobię Minecraft może z modami. E, na przykład Minecraft Survival z jakimiś powgrywanymi modami. To też by było fajne. Dobra, zbieramy te drewno. Ja zbieram drewno na łódeczkę, żeby stąd odpłynąć, już mieć to gdzieś. Za sobą, mieć to miejsce. E. Dobra, dobra, robimy, robimy, robimy. Co? Ale że co, że tu nie chce się przetworzyć? To znikło. Co tu się wyrabia? Okej. I nie potrzeba mieć do łódki tego łopaty. W starych wersjach potrzeba było. Jak chcecie na przykład, żebym starszą wersję nagrywał, no to też napisz. To też mogę. O, o! Lisie, uciekaj, bo ja tu jestem królem na razie. Czy ja mogę sobie... Aha. Ja sobie chcę zrobić łopatę, żeby to przekopać. Nie no, ja wychodzę, bo to zaliczam jak kopanie w wodzie, no. Będzie trudno, ale przeżyjemy chyba jakoś. <laughs> Ten odcinek będzie żmudny. Chyba nowa seria musi się zacząć w Brickleaf. I chyba będzie częściej. Ale niż patrzenie na nieudaczne triki Oskara. <laughs> Nieudaczne tri triki Oskiego Boskiego. I dobrze jest już znów. A la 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 la. To przepłyniemy tutaj, lisek, chodź. Wsi wsiadł? Wsiadł? Nie, nie wsiadł. In the step in the in low. A la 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 la. Lin low I don't know. Yeah, got it to some. O nie. Ląd, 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 ląd. Dobra, idziemy. Nieudaczna seria to o, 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 o. Nikt nie może powiedzieć, że...
Że nie. <laughs> To było zwykłe. Jak ktoś tu tak stoi. O, lepiej tam creepery nie wybuchać. Chyba że ktoś chce to odkryć tajemnicze wyzwanie. To, to jeszcze skina nie mam. Nie znalazłem żadnego fajnego skina. Muszę poszukać i wtedy będzie dobrze. Będzie skin. Na razie mamy nic w tej serii przynajmniej. O, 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 o. Jest ulubiony mój biom. Pararam, pararam, pam, pam. Ulubiony mój biom. Pararam, pam, pam. Ulubiony. Jak on kopał tak, czekajcie. I hop. Jeszcze kopał chwilę, a to chwilę dosłownie. Ulubiony mój biom. Tarararam, pararam, pararam. Dobra, zrobię siekierę. Mam crafting, nie? Tędy, la, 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 la. Tak rączką się bije. Co tak szybko? A tak siekierą. To szybciej. Ale oczywiście drewniana siekierka. A, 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 a. Link, long live, love, and light. A, la, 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 la. Sing, love, love, and light. Owcy nie znalazłem. Co za pech to jest. Hmm. Dobra. Idziemy, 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 idziemy do góry. Dobrze, dobrze. Brick się dzisiaj na kanale pojawi. Też. A to późno się pojawiają trochę te odcinki, bo tak bardziej w dzień nie mam czasu. Uuu, lawodka. O nie. Ono, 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 ono. Tam chyba widziałem owcę, czy mi się... O nie. W ogóle nieszczęście. Czy to był wilk, czy tam była owca? Kurczak. To był chyba. Na hita. A jak na, nie na hita? Halo, kurczaczku mój. Jagody też se wezmę, żeby była pamiątka z tego złego biomu. Noc jest, noc jest. Co to jest? Czy tu jest na serio wioska? To tam się dzieje?
Mam schaba, mam. Widzicie? To było w jeden czternaście już, że można tak piec schaby. Chwilę poczekamy. Fajnie to wygląda. Biwakowanie takie. Zabiera obrażenia, jak się tu stanie. Au, no. Pen, pan, this, I. Mi się wydaje, że to jest wioska, bo tak bez, bezinteresownie by nikt tego tutaj nie postawił. Co to za ścieżki? Tak. Tam jest wioska. Gdzie jest moje łóżko? Nie mam łóżka. Zginę. Właśnie w tej chwili ginę. Patrzycie jak nawet... Nie, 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 nie. Byle gdzie by się tutaj zaszyć na chwilkę. <laughs> Jedna kostka mądrza jest. A, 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 a. In so in the... Czy po co ja to zebrałem? Mam dirta. Kostkę mączną i trrr. Nie mam już. O Jezu, ile tutaj się pali w kominach. Nic nie ma, co jest? Ja cię kręcę. Nie no, już mi się... O Jezu, święty Marianie Polski. Jest naprzód, nie prze... Ra, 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 rasta. Snapshot. Nie, a musimy kończyć nagrywanie bez... <gasps> Crafting. Jezus. Tu się... No nie no, ja nie wiem. Trochę trzeba, oczywiście. Nie wiem, co zrobić. Bo czekajcie, cze... Patrz, abyście chcieli zobaczyć coś.
To nie ma. Nie można wpisać komend. To nie uratujemy się <laughs> komendami. O jest. No mam. Nie, sześć. To dobrze. Jak kapelusz? To ja mam kapelusz? Gdzie? Nie wiem, o co chodzi. Indifitararam, pararararam. Już nie wiem, co zrobię na tym świecie. To jest chyba najgorszy świat przetrwania, który ja grałem. Parararam, indi la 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 Sin so and behind it. Dobra, co my mamy tutaj grzebać? No Jezu, tej serii chyba... O Jezu, nie da się. O nie, nie wiem, co zrobić. Dobrze, ale będzie inna seria z Minecrafta. Jakąś fajną mapkę znajdę albo mapki, no to będzie będę nagram, nie? I będzie seryjka z Minecraft, Minecraft, Minecraft. Cobblestone, cobblestone, cobblestone. To jest kobel? To teraz jest kobel. Tom, pam, tarara. Dobra, zaraz muszę skończyć odcinek. Przynajmniej tym nie uratuję. Nie, nie stój na tym. Dobrze. Bo jak się na czym stoi, się kopie. To w tym oto dziób, w tej oto dziupli. <laughs> Tutaj stoi moje życie. Na koniec odcinka. No to powiem jasno. Czekajcie, muszę to sprawdzić tak. To powiem jasno. Bye bye.